Dzień dobry, cześć i czołem. Wielkimi susami zbliża nam się Wielkanoc, warto więc przyjrzeć się maskotce tego święta. Poznajcie proszę zajączka wielkanocnego. Zapraszam do oglądania. Cechą charakterystyczną zajęcy jest to, iż tylne nogi są znacznie dłuższe od przednich. Posiadają długie, spiczaste uszy i krótki, puszysty ogon. W górnej szczęce mają dwie pary siekaczy, z których pierwsza stale rośnie i wymaga ścierania. Futerko zajączka wielkanocnego jest brązowe z jaśniejszymi znaczeniami na pyszczku i brzuszku. Czasami nosi ludzkie ubrania, najczęściej ogrodniczki. Przedstawiony jest w towarzystwie pisanek i lub koszyczka. Ostara to zachodniogermańska bogini wiosny, o której istnieniu świadczy wyłącznie Beda Czcigodny w swoim dziele The Reckoning of Time z VIII wieku, w którym stwierdza, że w kwietniu pogańscy Anglosasi organizowali uczty na cześć Ostary, ale ta tradycja miała nie przetrwać do jego czasów, a w jej miejscu zaczęto obchodzić Wielkanoc.
Nazwa Eosturmonath jest obecnie tłumaczona jako miesiąc paschalny, a kiedyś została nazwana na cześć ich bogini o imieniu Eostre, na której cześć obchodzono w tym miesiącu święta. Teraz wyznaczają ten okres paschalny jej imieniem, nazywając radość nowego obrzędu uświęconą tradycją nazwą starego obrzędu.
Taka podmianka sprawiła, że zaczęto łączyć Ostarę z zapisami germańskich zwyczajów wielkanocnych, w tym zajęcy i jaj. Jednak według antropolog Crystal de Casta nie ma dowodów na powiązanie tradycji pisanek z Ostarą. Jajka stały się w chrześcijaństwie symbolem odrodzenia już w I wieku naszej ery przez ikonografię jaja Feniksa. De Casta teoretyzuje, że jajka zaczęto wiązać z Wielkanocą, szczególnie w średniowiecznej Europie, kiedy ich spożywanie było zabronione podczas postu wielkopostnego. De Casta podkreśla, że w tamtym czasie powszechną praktyką w Anglii było chodzenie dzieci od drzwi do drzwi i żebranie o jajka w sobotę przed rozpoczęciem Wielkiego Postu. Przed postem ludzie rozdawali dzieciom jajka jako specjalny przysmak. Natomiast pierwszym uczonym, który powiązał boginię Ostarę z zającami, był Adolf Holzmann w swojej książce Deutsche Mythologie.
Zając wielkanocny jest dla mnie niewytłumaczalny, ale prawdopodobnie zając był święty z życiem Ostary, tak jak zając jest na posągu Abnoby.
Adolf Holzmann spekulował również, że w współczesnym niemieckim folklorze zając musiał być kiedyś ptakiem, ponieważ składa jaja. Na podstawie tego stwierdzenia liczne późniejsze źródła zbudowały współczesną legendę, w której Ostara zamienia ptaka w zająca znoszącego jaja. W odpowiedzi na pytanie o pochodzenie zajęcy wielkanocnych zamieszczone w czasopiśmie American Notes and Queries z 8 czerwca 1889 napisano:
W Niemczech i wśród Niemców w Pensylwanii króliki lub zające zabawki, wykonane z flaneli kantońskiej, nadziewanej bawełną, są wręczane jako prezenty na wielkanocny poranek. Dzieciom powiedziano, że ten Oster złożył pisanki. Tę dziwną ideę wyjaśnia się w ten sposób. Zając był pierwotnie ptakiem, a bogini Ostara przemieniła go w czworonoga. W podziękowaniu dla Ostary lub Estere, zając pełni swoją pierwotną funkcję ptaka, składając jaja dla bogini jej święta.
W swoich badaniach dotyczących zająca w zwyczajach i mitologii ludowej z końca XIX wieku Charles Bilson przytoczył liczne przypadki zwyczajów ludowych z udziałem zająca w okresie wielkanocnym w Europie Północnej.
Niezależnie od tego, czy istniała bogini imieniem Estore, czy nie, niezależnie od związku, jaki mógł mieć zając z rytuałem kultu saksońskiego lub brytyjskiego, istnieją uzasadnione podstawy, aby wierzyć, że świętość tego zwierzęcia sięga odległej epoki, gdzie jest to prawdopodobnie bardzo ważna część wielkiego, wiosennego święta prehistorycznych mieszkańców tej wyspy.
Najwcześniejsze wzmianki o zającu wielkanocnym zostały odnotowane w południowo-zachodnich Niemczech w 1678 roku przez profesora medycyny George'a Franka von Frankenau, lecz w innych częściach Niemiec pozostawały nieznane aż do XVIII wieku. Uczony Richard Sermon pisze, że
Zające często widywano wiosną w ogrodach, co mogło służyć jako wygodne wyjaśnienie pochodzenia kolorowych jajek ukrytych tam dla dzieci. Alternatywnie istnieje europejska tradycja, mówiąca, że zające składają jaja, ponieważ kształt zająca i gniazdo czajki wyglądają bardzo podobnie. Oba występują na użytkach zielonych i po raz pierwszy można je zobaczyć wiosną. W XIX wieku kartki wielkanocne, zabawki i książki sprawiły, że wielkanocny zając stał się popularny w całej Europie. Niemieccy imigranci następnie wyeksportowali ten zwyczaj do Wielkiej Brytanii i Ameryki, gdzie przekształcił się on w zajączka wielkanocnego.
w De Ovis Paschalibus George'a Franka von Frankenau w 1682 roku po raz pierwszy został wspomniany zwyczaj, w którym zajączek wielkanocny przynosi w swoim koszyku kolorowe jajka, a także słodycze, a czasem zabawki do domów dziecka. Zajączek, tak jak święty Mikołaj, miał mieć listę grzecznych i niegrzecznych dzieci. Zając był popularnym motywem w średniowiecznej sztuce kościelnej. W starożytności powszechnie wierzono, że zając posiada zarówno męskie, jak i żeńskie gamety. Pomysł, że zając może się rozmnażać bez utraty dziewictwa, doprowadził do skojarzenia z dziewicą Maryją, przy czym zające czasami pojawiały się w rękopisach i północnoeuropejskich obrazach przedstawiających dziewicę i dzieciątko Jezus.
Teonimy Estre i Ostara są pokrewnym językowym rodzeństwem mającym wspólne pochodzenie. Wywodzą się od teonimu pragermańskiego Austrun, który sam w sobie jest potomkiem praindoeuropejskiego słowa oznaczającego świt. Według lingwisty Gusa Kronena języki germańskie i bałtyckie zastąpiły starą formację imienia bogini świtu formą podobnie występującą u litewskiego bóstwa Aušrin. W anglosaskiej Anglii jej wiosenne święto dało nazwę miesiącowi Estermonat, który możemy określić jako odpowiednik kwietnia. W południowych średniowiecznych Niemczech festiwal Ostarun w podobny sposób nadał swoją nazwę miesiącowi Ostermonat i współczesnemu święcie Ostern, co sugeruje, że czczono tam również boginię o imieniu Ostara. Nazwa miesiąca przetrwała w XVIII-wiecznym języku niemieckim jako Ostermonat. Frankoński historyk Einhard pisze w swojej Vita Karoli Magni, że po tym jak Karol Wielki pokonał i nawrócił kontynentalnych Saksonów na chrześcijaństwo, nadał germańskie nazwy łacińskim miesiącom roku, w tym także wielkanocnemu miesiącowi Ostermanot. Dlatego staroangielski Estre jest odległym krewnym wielu innych bogiń świtu, potwierdzonych wśród ludów indoeuropejskich, w tym Usas, Eos i Aurora. Według Encyklopedii Kultury Indoeuropejskiej protoindoeuropejska bogini świtu jest poparta zarówno dowodami pokrewnych imion, jak i podobieństwem mitycznego przedstawienia bogini świtu wśród różnych grup indoeuropejskich. Niektórzy uczeni dalej powiązali zwyczaje i wyobrażenia dotyczące zajęcy zarówno z Ostarą, jak i nordycką boginią Freją. Pisząc w 1972 roku, John Andrew Boyle zacytował komentarz zawarty w słowniku etymologii Ernauta i Maileta, w którym autorzy piszą, że
Niewiele więcej wiadomo o Estere, ale sugerowano, że jej światła jako bogini świtu niosły zająca i z pewnością reprezentowała wiosenną płodność oraz miłość i cielesną przyjemność, która prowadzi do płodności.
Boyle owy cytat krytykuje, mówiąc, że o Ostarze nic nie wiadomo poza pojedynczym fragmentem Wedy, a autorzy najwyraźniej zaakceptowali utożsamianie Ostary z boginią nordycką Freją. Jednak zając również nie jest kojarzony z ową boginią.
Powóz Frei, jak mówi Snorri, był ciągnięty przez parę kotów. To prawda, zwierząt, które podobnie jak zające były towarzyszami czarownic, z którymi Freja zdaje się mieć wiele wspólnego. Z drugiej strony, gdy autorzy mówią o zającu jako towarzyszu Afrodyty oraz satyrów i amorków i wskazują, że w średniowieczu pojawia się obok postaci Luxurii, są to na znacznie pewniejszym gruncie i mogą przedstawić dowody w postaci swoich ilustracji.
W 1853 roku szkocki protestancki minister Alexander Hislop opublikował antykatolicki traktat Dwa Babilony.
W traktacie łączy współczesną angielską Wielkanoc ze wschodniosemickim teonimem Isztar za pomocą etymologii ludowej.
Co oznacza samo określenie Wielkanoc? To nie jest imię chrześcijańskie. Na samym czele nosi helladyjskie pochodzenie. Wielkanoc to nic innego jak Astarte, jeden z tytułów Belkis, królowej nieba, której imię wymawiane przez mieszkańców Niniwy było najwyraźniej identyczne z tym, które jest obecnie powszechnie używane w tym kraju. Imię to znalezione przez Laidara na pomnikach asyryjskich to Isztar.
Ponieważ twierdzenia Hislopa nie mają podstaw językowych, jego twierdzenia zostały odrzucone. Święto nazwane na cześć bogini jest częścią neopogańskiego wiccańskiego koła roku. W niektórych formach współczesnego germańskiego pogaństwa Eostre kojarzy się z nadejściem wiosny i świtem, a jej święto obchodzone jest w czasie równonocy wiosennej, ponieważ przynosi odnowienie, odrodzenie po śmierci zimy. Niektórzy poganie kojarzą Estrę z Idun, strażnikiem jabłek młodości w mitologii skandynawskiej. Literatura. Ostara była na początku XX wieku przywoływana jako nazwa niemieckiego magazynu serii wydawniczej wydawnictwa nacjonalistycznego założonego w 1905 roku w Mödling w Austrii. Kinematografia. W rolę bogini w serialu American Gods wciela się Kristin Chenoweth. Duński serial telewizyjny Equinox ma koncepcję Ostary i Króla Zająca jako główny motyw fabuły. W filmie animowanym Strażnicy Marzeń Zając Wielkanocny jest jedną z drugoplanowych postaci. W filmie animowanym Hop w Zajączka Wielkanocnego uderza samochód, łamiąc mu nogę. Inne. Ostara to nazwa 343 asteroidy. W muzyce i nazwę bogini przyjęła grupa muzyczna oraz nazwano jej imieniem albumy Soviet France z 1984 i Drzewo Życzeń z 2009.
Jutro będzie już wiosna na całej ziemi, a z nią przyniosę ludziom nadzieję.